Dzień dobry. Dzisiaj się szykujemy na Billboard Music Awards. Okay, zrobimy to tak, żeby było jak pro beauty blogerka. Krem już wcześniej nakładałam jak coś. Wkurza mnie strasznie to, że szyję mam mega jasną, a twarz mam ciemną. I staram się dopasować podkład bardziej mimo wszystko do szyi, ale generalnie mam przygotowaną zieloną kieckę, taką ciemną zieloną, więc muszę zrobić make-up pod nią. Więc myślę, że pójdę po prostu w brązy, więc tak naturalnie. Ja się biję tą gąbeczką. Fajnie by było, gdybym miała taką całą ekipę od makijażu i włosów i stroju i wszystkiego. Ale cóż. Powiem wam, że ja nie bardzo lubiłam bronzery, póki nie poznałam tego. On jest naprawdę świetny. Ja mam w odcieniu medium jak coś. To jest Revolution, ale jest tak świetny. Wygląda naprawdę przepięknie. Mega się wtapia. Nigdy nie wiem, jak wykonturować nos. No ale to wygląda tak ślicznie. Na żywo to wygląda jeszcze 5 razy lepiej, te policzki. Ale muszę coś z tym nosem zrobić. Okej. Zastanawiam się, czy dodawać róż. Ale trochę dodam, nie? Bo zazwyczaj szczerze na co dzień na przykład lubię używać albo bronzera, albo różu, bo wydaje mi się, że jak jest oba, to jest taki zbyt duży chaos. Zwiążę jednak te włosy. No więc dzisiaj myślę, że użyję też różu Rare Beauty Believe. Chciałam inny, ale nie było. Więc mam ten. Przepiękny jest. Dobrze, to jak się pudruję, to może powiem, o co w ogóle chodzi z tym filmikiem. Więc szykuję się na Billboard Music Awards. Ale czy tam idę? Well, generalnie to nie idę tam. Ale wiecie, po prostu chciałam poczuć ten vibe szykowania się na Billboard Music Awards, dlatego się szykuję i jakby będę robić włosy, robię make-up, będę się ubierać jakby tak, jakbym faktycznie tam szła i była zaproszona. A czy jestem? Może za 5 lat będę. Manifestujemy to, manifestujemy, za kilka lat może będę zaproszona. Więc teraz dla tych, co zostali mimo wszystko i nie wyłączyli filmiku, wkładam rozświetlacz, który jest absolutnie świetny. Jest to rozświetlacz z My Secret Natury. Jest przepiękny. Mega go lubię. Dobra, będę robiła brwi i teraz tak, zazwyczaj używam do nich tylko żelu, ale wydaje mi się, że dzisiaj trochę uzupełnię cieniem. I nigdy nie wiem, czy cienia powinnam używać przed żelem, czy po, ale użyję przed. Ostatnio strasznie się z nimi męczę, bo wyglądają po prostu źle. Używam tego żelu z Tafta, z tym, że ja sobie go troszeczkę odlałam w taki mały pojemniczek, bo jest generalnie wygodniej w ten sposób go używać. Zacznę od cienia z Kobo. To jest taki bardzo ciemny szary. I teraz użyjemy żelu. Jakby nie chcę ich jakoś specjalnie inaczej ustawiać, tylko chcę, żeby one zostały w tym miejscu, w którym są i nie ruszały się na przykład na dół. Zaczniemy od jakiegoś w miarę jasnego cienia i potem będziemy to przyciemniać. Włączmy sobie muzykę. Wiecie, co jest fajne w niezarabianiu na YouTubie? I tak mi niczego nie zabiorą, bo nie mogą mi zabrać kasy, której mi nie dają. <laughs> To mega lubię Olivii Rodrigo z ostatniego albumu. Guy in a summer and I left him in the spring. He said he's 6 foot 2 and I'm like, dude, nice try. Dobra, nie wiem, czy w ogóle mnie słychać dobrze. W każdym razie wyciągniemy sobie tutaj. Nie wiem, czy nie mam trochę za długich <laughs> brwi do tego. Czy są to jakieś Swifties? Powiem wam, że te z tego 1989, te nowe piosenki na początku mi się w ogóle nie podobały. Generalnie ten cały album to nie był mój ulubiony, ale teraz mam obsesję na punkcie tej piosenki Is It Over Now? W sensie przez trend na TikToku, przez taniec, bo taniec mi się bardzo podoba. Let's fast forward to 300. Okay, flashing lights. At least I had the decency to keep my nights out of sight. Spurs nights, oh Lord, I think about jumping. Czemu ja sobie cały czas plamy <laughs> robię? Wszystko trzeba dobrze wyblendować i będzie gites. Okej. O! Wydaje mi się, że to fajnie podbija kolor mojego oka. Bo generalnie makijaż oczu inspiruje dwoma zdjęciami z Pinteresta. W sensie pierwsze to jest takie, a drugie to jest takie. I trochę staram się to połączyć, bo to jest matowe, ja chcę dodać trochę błysku. To jest takie bardziej foxy, nie wiem, czy uda mi się coś takiego zrobić, ale zaraz spróbujemy. To ma generalnie brązowy eyeliner, a tamto ma czarny. Zobaczymy, co mi wyjdzie generalnie. Jak ktoś nie wie, jak zrobić eyeliner na opadających powiekach, to ostatnio nagrałam filmik na ten temat, więc zapraszam. Tutaj wam gdzieś wyskoczy. Zastanawiam się tylko, czy coś w wewnętrznym kąciku dawać, ale najpierw może nałożę kredkę na linię wodną. Może spróbuję sobie zrobić jakby środek jasny. Dobra, nadal nie wiem, co z tym wewnętrznym kącikiem, więc najpierw umaluję rzęsy, a potem zdecyduję. Odkładam to na najpóźniejszy możliwy etap. Miałam dać jeszcze jasny jakiś błysk. To damy jakiś błysk, czekajcie. On jest chyba z Glam Shopu i on się nazywa Ślubniak. Jest tak idealny błysk, zarówno na co dzień, jak i właśnie na jakieś takie na przykład śluby. Jak Taylor Swift może pisać tak dobre teksty? Nawet jeżeli muzyka nie zawsze jest taka, jaką lubię, to teksty są tak świetne. Ciekawa jestem w ogóle, czy wygra ten Billboard właśnie Female of the Year, bo wiem, że jest nominowana, chociaż zarówno jej, jak i Olivia Rodrigo kibicuję, aczkolwiek wydaje mi się, że w tym roku no to jednak Taylor powinna wygrać, patrząc na całe Eras Tour, które bije wszelkie rekordy i bardzo dobrze, bo uważam, że zasługuje na to. Dobra, mam ochotę na coś słodkiego. Jaki jest wasz ulubiony smak proszków? Ja te tradycyjne korsarze. Najlepsze. Kokosowe. W ogóle jak można nie lubić kokosowych słodyczy? Są jedne z najlepszych. Spoko jest eksperymentowanie, chociaż najczęściej tego nie robię, bo można odkryć przez przypadek coś, co mega dobrze wygląda. Na przykład mi się mega podoba, jak ten cień na dole mi podbija kolor oczu. Myślę, że te rzęsy wyglądają spoko i nawet te sztuczne nie byłyby jakoś bardzo potrzebne. Przynajmniej tak sobie tłumaczę, bo i tak ich nie zrobię. Ja generalnie powiem szczerze, że ja to się średnio dobrze czuję teraz, dlatego że ja wolę delikatny makijaż oczu i ewentualnie mocniejsze usta niż na odwrót, bo mam wrażenie, że moja twarz jest strasznie przytłoczona, jak mam taki mocny makijaż oczu. Ale może kwestia tego, że nie jestem przyzwyczajona zbytnio.
Okej, no może trochę nierówno, ale i tak damy chyba trochę rozświetlacza w ten kącik, żeby było ładniej. Zobaczymy, jak będzie. A teraz dam rozświetlacz płynny. Jestem ciekawa, ile maksymalnie ktoś nagród wygrał. No to nie Grammys w sumie. Grammys jest bardziej emocjonujące. <laughs> Dobra, wydaje mi się, że są spoko te oczy. Szukamy konturówki. Dobra, spróbuję zrobić tak. Połączyć dwie kredki. Ale sztos. Jest ładnie. Dobra, także idę doczepić włosy, a potem się przebrać i zobaczycie, jak wyglądam. Dobra, słuchajcie, już bliżej niż dalej. Generalnie urosły mi włosy, bo pamiętam, jak te doczepiane były dużo dłuższe od moich, a teraz już są prawie takie same. No w każdym razie musimy trochę zmienić biżuterię jeszcze, ale jest coraz lepiej, widzę. Wkurza mnie, że ramionczka mi widać trochę, ale musi tak zostać. Na szczęście są w kolorze beżowym, więc nie jest tak źle. Takie kolczyki. I jeszcze musimy zmienić naszyjnik na taki podwójny, bardziej elegancki. Dobra, jeszcze będzie kilka rzeczy do poprawy. Myślałam, czy jakoś się upiąć, ale stwierdzam, że będzie taki postawiony taki elegancki look, no taki klasyczny. Trochę mam takie delikatnie falowane włosy, więc myślę, że tak będzie spoko. Aha, zdejmę to i założę pierścionki. Buty i wam się pokazuję. Oddalę się trochę. I jak?